Hej, dzisiaj porozmawiamy o najważniejszym mięśniu w ciele człowieka, który jest często pomijany w treningu, głównie ze względu na to, że nikt nie bierze go pod uwagę, ponieważ nie przylega do niego żadna kończyna i nie da się go zrobić typowymi ćwiczeniami na siłowni. Jest to oczywiście nasze serce. Serce, które pompuje krew do naszego organizmu, które, którego poprawne działanie gwarantuje nasze długie życie. I tak mamy nasze serduszko. W ciągu dnia szacuje się, że bije około stu tysięcy razy, rocznie trzydzieści sześć i pół miliona, w ciągu siedemdziesięciu lat dwa i pół miliarda razy. Jak możemy trenować zatem mięsień, który jest tak ważny dla naszego ciała i bez którego nie będziemy mogli dłużej funkcjonować? Oczywiście są dwie metody. Są to treningi wydolnościowe, czyli nasze ulubione cardio i trening siłowy. I teraz trening cardio powinniśmy wykonywać w ciągu tygodnia około stu pięćdziesięciu minut bądź siedemdziesiąt pięć minut intensywnie, w zależności od stopnia naszego wytrenowania. I trening cardio to zarówno spacery, pływanie, bieganie, jazda na rowerze czy chodzenie po górach. Trening siłowy, wiadomo, idziemy na siłownię, wykonujemy trening. Taki trening robimy dwa do trzech razy w ciągu tygodnia. Powinien on nam zagwarantować bardzo dobrą poprawę jakości naszego serca. Trening cardio wzmacnia naszą ogólną wytrzymałość i wydolność naszego organizmu podczas wysiłku. Umiarkowany pozwala, żeby serce pracowało na dłuższej, większej intensywności niż podczas spoczynku, gwarantując mu jego wzmocnienie oraz dobre dotlenienie naszego organizmu przez jego pracę. Trening siłowy natomiast powoduje, że nasze żyły są elastyczniejsze za pomocą naszych mięśni, dużo lepiej dotleniamy mięśnie, przez co serce musi mniej wykonywać pracy w ciągu dnia, by dotlenić nasz organizm. Dzięki połączeniu tym dwóch składowych nasze serce spowolni pracę na co dzień. Jeżeli wasze tętno na chwilę obecną w ciągu dnia wynosi około stu do stu dziesięciu uderzeń na minutę, prawdopodobnie po dłuższych, po dłuższych treningach to tętno spadnie do sześćdziesięciu, pięćdziesięciu, serce będzie na tyle wydajne, że będzie obniżało swoją pracę. Co silne i sprawne serce pozwoli nam uniknąć takich chorób jak choroba wieńcowa, miażdżyca, cukrzyca typu drugiego, zawał serca. Dzięki temu będziemy żyć dużo zdrowiej i lepiej. A Ty daj znać, czy stosujesz połączenie tych dwóch treningów, by poprawić jakość swojego życia i pracy serduszka. Pozdrawiam i do usłyszenia.